Serio, ta babcia przebrała się za zajączka i jeszcze schowała nam jajka, które musimy znaleźć, bo święta zaraz są, więc klikamy zagraj, <laughs> jak ona wygląda. Śmieszy mnie serio, a wy kliknijcie łapeczkę w górę i mamy łatwy, twardy, nawet tryb lawy. Ja wybieram na razie może łatwy. Okej, zaczynamy na początku i patrzcie, mamy święta wielkanocne! Woohoo! Najlepszych świąt, widzowie! I szukamy jajeczka, szukamy prezentów, które gdzieś tutaj są schowane przez babcię zajączkową. Zobaczcie na to! Ta babcia Nursery to jest opiekunka nasza w zasadzie, ja tak mówię babcia, to jest nasza opiekunka, która schowała jajka. I zobaczymy, co będzie, oglądajcie do samego końca, bo robi się ciekawie. Ona właśnie gada przez telefon, to jest opiekunka nasza teraz. Klikamy sobie tutaj i wchodzimy do środka. Zobaczcie, jak rozmawia przez telefon. <laughs> Opiekunka jako babcia, ja tak mówię niby, patrzcie, mogę na nią wskoczyć. Jest dosłownie zajączkiem, serio. Kliknijcie dla niej łapeczkę w górę i coś gada przez telefon. A czy wiecie, że coś nowego wleciało na sklep smileslow.pl? Jeśli nie wiecie, to ja wam powiem, bo wleciało nowe zdjęcie ze Sebkiem! Jego autografem! Już jest nowe zdjęcie z autografem Sebek i Smileslow, dołączane do każdego zamówienia na sklepie smileslow.pl. Twarz Sebka jest pokazana na zdjęciu wraz z jego autografem po złożeniu zamówienia. Wbijajcie sprawdzić na sklep smileslow.pl. Twarz Sebka oczywiście jest pokazana na zdjęciu. Słyszycie, co ona do mnie gada w ogóle? Ona się wkurza, że ja jej przeszkadzam podczas rozmowy. Ona zamiast mnie pilnować, to mnie zamknęła tutaj w środku dla dzidziusiów, nie? Dała mi tutaj jakieś obrazki i teraz gada sobie przez telefon i w ogóle się mną nie przejmuje, patrzcie. Ble, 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 ona coś co gada, ble, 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 zostaw łapeczkę w górę, ona gada ty. Zostaw łapeczkę w górę, ble, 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 zostaw subika, ble, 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 ble. <laughs> Pamiętajcie o subskrypcji, subskrybujcie ten kanał z dzwonkiem, lecimy po milion, proszę, pomóżcie mi. I zostawcie łapeczkę z góry każdemu, dziękuję, kto klika, naprawdę się cieszę. A teraz szybko zbieramy pierwsze jajko wielkanocne i mamy pierwsze jajko, a musimy ich znaleźć 10. 10 tych właśnie jajek. Ciekawe, czy znajdę wszystkie i przy okazji musimy stąd uciec. Zobaczmy, czy damy radę, bo to już są święta wielkanocne. No to w takim razie idziemy i mamy dopiero postęp 3%. Przechodzimy przez wenty, dobra. O, ale kopię z buta wjeżdżam! Puu! O, a z ręki wjechałem. Dobra, idziemy dalej. Teraz sobie uciekliśmy z tego miejsca, gdzie nas trzymała ta opiekunka. I teraz idziemy przez jakieś tam wentylacje, rury różne. Teraz gdzie teraz? O, tutaj musimy kliknąć czerwony przycisk, subskrybuj, pum. Klikamy, dobra, tu się uruchomiło. Ej, czekaj, jajka muszę patrzeć, czy są jajka gdzieś schowane. Czekaj, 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 jest tu gdzieś jajko. Patrzymy, bo one gdzieś mogą tutaj... O, jest! Coś widzę. To jest telefon jakiś. <gasps> Zebrałem telefon, ale to nie było jajko. Tylko mam dopiero wesołych świąt, patrzcie, polowanie na jajka. I tutaj jajka muszę znaleźć, tutaj jak widzicie na środku. Ale to jajko nie było, znalazłem jakiś telefon, teraz o, jak ja mam wrócić? Jak ja mam wrócić? O nie! Spadłem na dół. Dobra, ale to nie było jajko, tylko to był telefon. No więc jeszcze raz idziemy, przeskakujemy sobie. Musimy patrzeć na jajka i tak samo patrzcie razem... Czekaj, dobrze idę?
W lewo czy w prawo? Tutaj? Dobra, chyba dobrze idę. <laughs> Idziemy dalej, dobra, przed siebie. Ale tam jajka nie było żadnego. Czekaj, muszę sprawdzić i to dokładnie zobaczyć, bo ja w to nie wierzę. Czekaj, przejdę sobie tutaj i zobaczę, czy nie ma gdzieś jajka. Czy nie ominąłem gdzieś jajka? Nie no, raczej nie ma. No to w takim razie idziemy dalej. Dobra, i teraz musimy, one gdzieś są poschowane skryto. O, tutaj może być? Nie, tutaj nie. Dobra, one mogą być naprawdę serio gdzieś skryte. Idziemy teraz tutaj, ale słuchajcie, wy możecie znaleźć... O, gdzie jesteśmy? W jakimś pomieszczeniu. Widzę jajko, widzę jajko, widzę jajko, patrzcie. A wy możecie znaleźć sobie coś na moim sklepie. Patrzcie na to, mam poduszki, koc, szalik, plecak i nie tylko, bo też pakuję ja paczki. Ostatnio zacząłem pakować dla was i wy się ucieszyliście. Nagrałem nawet filmiki z tego i patrzcie na to, mam tutaj w taki fajny foliopak, w takim eleganckim, oryginalnym moim opakowaniu to wysyłamy. Jak widzicie, jest całe pomarańczowe i w środku jest, uwaga, uwaga, wyciągam coś ze środka, no on jest serio duży, patrzcie. On jest większy niż moja głowa, <laughs> niż ja. Dobra, uwaga, pum, mamy tutaj bluzę uśmiechniętą. Akurat też ostatnio wysłałem taką minkę uśmiechniętą dużą na bluzie, ale nie tylko. Mam też fajny SmileSlow Team. O, tutaj oryginalnie zapakowane, oczywiście jak pakujemy, tutaj jest pięknie złożone. I nawet mam fajne kubki, które już niedługo będą jeszcze lepsze. Taki mam fajny kubek, w środku jest pomarańczowy, jeszcze zrobię inne kubki, a te mogą się skończyć i wtedy one będą tylko pamiątką, <laughs> bo już ich nie będzie. Ale też mam fajne skarpetki, zobaczcie, w takiej kolorystyce pomarańczowej, ale nie tylko, też jest zielony kolor, jest niebieski, jest czarny, jest biały, no dużo kolorów jest. Więc spadajcie pierwsza linia w opisie, SmileSlow Team! Dobra, a czekaj, jeszcze o jednym zapomniałem powiedzieć. Zdjęcie. Zdjęcie z autografem Sebek i SmileSlow dodawane do każdego zamówienia. Wraz z jego autografem tu jest Sebek, autograf i tu jestem ja. To jest za darmo akurat i gratis też naklejki wrzucamy, więc sporo tego jest. Dobra, ale teraz weźmy się, skupmy na tych świętach i przejdźmy szukać, teraz będziemy nie szukali rzeczy ze sklepu, ale fajnie by było. O, czekaj, o, ta opiekunka tam stoi jako zajączek, patrzcie. O nie, serio, ona tam jest. Nie, nie gadaj, ona jest, zobaczyła mnie, biegnie za mną, a zostaw mnie, zajączko! Szybko uciekamy, opiekunka chce mnie dorwać, jako zajączek wielkanocny, zostaw mnie, jak szybko samo biegnie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie, jak ona wygląda. <laughs> Szybko, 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 ta wstrętna opiekunka jedna. Czekaj, gdzie mam uciec, gdzie mam uciec? O nie, zaraz mnie złapie, zaraz mnie złapie, ona przecież skacze jak wysoko. Dobra, i teraz musimy szybko, tutaj drzwi się otworzyły, więc przez to musimy przebiec. Dobra, dałem radę. Teraz klikamy jakieś bloki, czekaj, zasetuję. A, mam podbloki A, B, A, C, B, bo ja jestem właśnie tak zamknięty w takim domu. Dobra, dajmy teraz tutaj. U, co się stało z tym blokiem? Co jest, gana go trzęsie, lol. A ej, co jak te bloki trzęsie? Wskakuję, wskakuję, dam radę czy nie? Wskoczyłem, jestem, dobra. Okej, idziemy dalej, mamy kolejne bloki, musimy się posadzić chyba teraz dotąd, tak? Tu dotąd musimy się postawić, okej, opuszczam, dobra. Idziemy po kolejny blok, bo tutaj drzwi ona ma pozamykane wszędzie, więc przez drzwi nie przejdziemy, bo ta opiekunka zamknęła wszędzie drzwi. O, czekaj, muszę dobrze to ułożyć, czekaj, muszę kliknąć, teraz tutaj dać, upuść. O, jeszcze jakaś dziewczyna tutaj przyszła, patrzcie, siema! O, ktoś biegnie tutaj w ogóle. Ej, zepsuła mi!
No nie, muszę jeszcze raz ułożyć. Okej, wskakuję. Teraz muszę tu wybić. Jest, przyszedłem. Chodź, dziewczyno. Jak jest jakaś koleżanka tutaj biegnie. Chodź ze mną, pomogę. Dobra, ona poszła sobie tam. Będę szybszy, ścigamy się. Kto pierwszy przy mecie, ten lepszy. Idziemy dalej. Przechodzimy przez wentylację. Musimy skręcić w prawo. Okej. I teraz do jakiego pomieszczenia dojdę? Pu, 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 rozwalamy! Wjeżdżam z buta! Pu! Wjechałem, dobra. I teraz mam jakiś tu zawór, nie? Teraz musimy tu przejść, dobra. Wskakujemy na to, uważajmy. O, przeszedłem przez te kratki. O, jesteśmy w jakimś magazynie. Jajko jest! Właśnie, jajko, zapomniałem zabrać jedno. O, mam 3 jajka znalezione. O nie, nie wiem, czy mam wszystkie jajka. Już się nie wrócę. O, nie wiem, czy ja ominąłem wszystkie jajka, czy... O nie, czy ja ominąłem jakieś jajko? Chyba mam nadzieję, że nie. No, bynajmniej nie widziałem. Tu mamy też telefony do zbierania, ale te telefony mnie tam nie interesują za bardzo, a mnie bardziej interesują te jajka. Dobra, idziemy teraz tu, przeskakujemy wyżej. Czekaj, nie, tutaj musimy przejść. Dobra, idziemy tędy, teraz skręcamy w lewo, tu musimy skakać po regałach, teraz tu doskoczymy. Okej, jesteśmy tu. Musimy kliknąć przycisk. Przycisk, który nam uruchomi coś. Idziemy teraz, tu musimy skręcić, uważajmy, tu jest prąd, mu nie można nas popieścić. Musimy przeskoczyć w odpowiednim momencie, hops i hops, dobrze. I teraz klikamy przycisk, warning, tu jest uwaga. Klikamy czerwony przycisk, kliknął się, zielony jest napisane, dobra, przeskakujemy kolejny. Zią, zią, znowu, teraz hops, hops, teraz tutaj, na lewo, prosto, dobrze nam idzie, super. Idziemy prosto, drzwi się otworzyły, więc możemy przejść dalej. Mamy postęp, 30% już przeszliśmy. I teraz skaczemy tutaj, zobaczmy, czy jest jajko ukryte pod schodami. Aj, tylko jest telefon, jajka tu nie było. Mam na razie zebrane 3 jajka. Ciekawe, czy mi się uda wszystkie zebrać. Hops, idziemy teraz tu, hops, idziemy teraz tu, dobra. O nie, ona tam stoi. O, nie, to ktoś inny. To ktoś inny, to woźny, to woźny! A! Jak on pierdzi, fuj, on pierdzi! O masz, nawalamy w niego, nie! Ona mnie hej, patrz, patrz, jak on pierdzi, on szybko idzie. O masz, rozwalę cię, pu, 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 nawalamy tego, ale fu! On się zbączył się czymś zielonym. Ej, co to w ogóle? Uuu, co to jest? <laughs> Jakieś myślenie? No, idziemy dalej. Rozwaliłem jakiegoś woźnego, który tutaj był. Teraz musimy iść prosto przed siebie. Drzwi otworzymy. I jesteśmy znowu w jakimś pokoju dziecinnym? O nie, tylko nie to, ja nie chcę tu zostać tak długo. Ja chcę stąd iść. Czekaj, tutaj mamy jakiś serek, okej. A nie, litery, co to jest serek, ja mówię. Litery musimy pozbierać, czyli litera C. I teraz nie mogę przejść. A, tutaj musiałem postawić, dobra. Nie, dalej nie mogę przejść. Co jest grane? Muszę uporządkować, umieść poprawnie litery na tablicy. Aha, litery muszę posegregować, dobra, rozumiem. Okej, czyli jest C, B, A, dobra. I teraz dajemy tutaj literkę B i teraz do A. Tutaj dajemy... O, musiałem dobrze litery posegregować. Gdzie jest A, gdzie jest B i C. Dobra, elegancko drzwi się otworzyły i możemy iść dalej. Ciekawe, co tam będzie. I jesteśmy w jakimś pomieszczeniu, też jakimś wielkanocnym. Tu jest tęcza, tu jest coś do jeżdżenia. A tutaj mamy, <laughs> jak w słodziak.
Z jajkiem idzie kurczątko. Dobra, teraz musimy, czekaj, wejść do góry. A, tutaj musimy się wspiąć, żeby wejść na rynnę czerwoną. Hop, skakujemy na nią, super. Biegniemy przed siebie i tutaj musimy teraz po tej rynnie czerwonej iść. Dobrze, i tam strzałka jest po lewej stronie. A czekaj, jajko tutaj było, czy nie wielkanocne? Ej, jest jajko, bym nie zebrał, patrz. Dobra, 4 jajka mam znalezione. Kurde, widzicie? Bym nie zebrał i telefon jeszcze, no. Zapominam o tych jajkach, a one są dobrze, dobrze skryte, nie? Dobra, idziemy teraz tu, mam 4 jajka zebrane, jeszcze 6 mi zostało. Idziemy teraz tu, przechodzimy na lewo i tam strzałka pokazuje do wentylacji. Szybko uciekamy wentylacji, dlatego żeby ona mnie nie widziała pomiędzy tymi pomieszczeniami. Otwieramy. Okej, muszę trwać. Uuu, z buta wjeżdżam! Smileslow Team z buta wjeżdża! <laughs> Haha. Kto napisze smileslow Team w komentarzu, to mu przypnę serduszko. Jestem ciekawy, ilu nas jest. Smileslow Team! Dobra, a teraz idziemy dalej. I tutaj mamy... O nie, to znowu ona! Zajączek! O nie! Czy tam króliczek? A, szybko nogi klika przycisk. O nie, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. A, złapała mnie! Yo! Ej, ona jak ona wyglądała, złapała mnie. A to było mega dziwne. Jeszcze raz musimy uważać, ona jest bardzo szybka i mocno podskakuje do góry. Ma dużo siły w nogach, bo jest zajączkiem i potrafi skakać. Uf, szybko, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Gdzie mam teraz strzałka prowadzi w prawo? O nie, ona biegnie sama, jest bardzo blisko, jest bardzo blisko. Nie, nie mogę wskoczyć, w ostatnim momencie podskoczyłem. Dobra, idzie. Utknęła. Pierdzi nawet jeszcze, ty na zielono. Tu jestem. Ona utknęła, patrz. A! A! Złapała mnie! Kurde, przy wejściu do wentylacji. Ja się śmiałem z niej, mnie złapała. No nie, znowu muszę biegnąć. A, wkurzyłem się znowu. Muszę... A masz... Nie, nie mogę nie sterować. Z czym ja biegnę? Jakimś białym czymś, coś, co mi nie pomaga. Dobra, musimy teraz tutaj szybko. Idziemy tak. Hops, podskakujemy, dobra, idziemy dalej. Teraz mamy tutaj zejście, musimy skręcić na prawo. Dobra, ona mnie chyba tutaj nie dopadnie, biegnąc na rynnie. Biegnie? Nie, dobra, mamy okej. Dobrze, luz. Wszystko jest w postaci takiego fajnego... O, czego nie mogę przejść? Nie, zamknięte jest! Aaaa. Jeszcze raz muszę kliknąć. O, ona tam jest u góry. O nie, o nie, ona idzie! Idzie, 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 zostaw mnie, ty króliczku, ty zajączku. Szybko, szybko, szybko. Skacz, skacz, ale ją wykiwałem, wykiwałem, wykiwałem jeszcze raz, bo nie kliknąłem przycisku, który nie otworzył mi to włazu. Hops! Dobra, jest, dałem radę. I teraz szybko biegniemy. Skręcamy w prawo. Na porynie, teraz to powinno być otwarte. Jest otwarte, dobra, i teraz możemy przejść, bo musiałem kliknąć ten przycisk po prostu. Jestem. A i znowu wentylacja, znowu biegniemy przez takie rynny rury i teraz tutaj skaczemy na dół. Siu, ale bardzo daleko, bardzo nisko skoczyliśmy teraz w jakimś dolnym pomieszczeniu, to jest jakaś piwnica. Puu, puu, z buta wjeżdżam, rozwaliłem to, idziemy. Jesteśmy w jakiejś wielkim lochu piwnicy, nie wiem, w ziemi, teraz musimy przeskoczyć, teraz zrobić parkura. Hops, dobra, drugi raz hops, tylko nie spadniemy na dół, hops, drugi raz, trzeci, hops i hops. Dobrze nam idzie, świetnie, teraz tutaj przeskakujemy, prościutko. Teraz na prawo, dobrze. Oj, coś tu wieje. Muszę to odpowiedzieć, wow, ale mnie wyrzuca. Wow, wyrzuciło mnie, ale dobrze mi idzie na razie. Postęp 60% ukończonej mapy. Hops, teraz tutaj musimy, gdzie teraz w lewo?
Po rynnach znowu skakać, nie mogę spaść na dół, bo to mnie zrespi od początku. Dobra, tylko nie spadnij, SmileSlow, nie spadnij, nie spadnij, nie spadnij. Dobrze. Teraz idziemy dalej, ta na prawo. I jest! Dobra, kliknąłem. Teraz co teraz? Muszę skakać? Okej, skoczę, skoczę. Dobra, musiałem skoczyć XD. Myślałem, że mnie to wciągnie. Idziemy teraz tu, no kurde, spadłem. No jest, ledwo. No nie, <laughs> serio. <laughs> No nie, no, to jest na styk, dobra. Przyszedłem. Wow, z buta wjeżdżam! Puu! Ale wjechałem znowu z buta i to fajne. Takie uderzenie jak bije w to. Dobra, idziemy teraz tutaj znowu wentylacją, prosto, na prawą stronę. Ale to jest zakręcone. Ciekawe, co będzie dalej. Teraz musimy to wywalić. O, tu jest jakiś koleś. Siema. Siema, ziomek, co tu robisz? Co tu trzeba zrobić? To trzeba wziąć? Okej, biorę. Aha, trzeba się podsadzić. Dobra, upuść. O, nie spadło. Jeszcze raz musimy wziąć. Dobra, zabierzemy to. Okej, musimy dobrze to ułożyć, żeby to nie spadło na dół. Okej, super. Teraz bierzemy z tyłu. To samo możemy wziąć. Dobra, teraz tutaj dajemy. Upuść, super. Teraz to znowu bierzemy. Teraz na prawą stronę. Upuść, super. A, spadł koleś! <laughs> On spadł XD. Teraz tutaj dajemy, tu i idziemy, biegniemy, dobrze. Teraz hops, hops i hops. Poszło mi. Dobra, i teraz jakiś wiatr. O nie, wiatrak, wiatrak! O, ale mnie zwaliło na dół. Muszę w odpowiednim momencie podskoczyć. Jak to szybko ściąga! Ej, jak to mam skoczyć? Cały czas padam. Okej, podskoczyłem. To trzeba szybko skakać! Jak to wieje! Ej, to jest tyle ciężkie akurat. Z tymi wiatrakami to było ciężkie mega. Dobra. Ja jakoś ledwo dałem radę. Podskakujemy. 80%. Ej, nie patrzyłem, czy tam są jajka. O kurde, znowu ja jajkach zapomniałem. Ale ciężko się je szuka, bo nie wiadomo, tutaj mogą być, patrzcie za tym. O, jest jajko skryte, 5 jajek. Ale oni dobrze mają poskrywane te jajka. 5 jajek znalezionych. Ja idziemy dalej. Coś czuję, że nie znajdę wszystkich, nie? A jestem ciekawy, czy wy, widzowie, znaleźliście wszystkie jajka, wszystkie prezenty? Napiszcie w komentarzu. I jak nie szukaliście, no to napiszcie, wróćcie i napiszcie po świętach. O, jestem ciekawy. Pamiętajcie, po świętach możecie wrócić i mi napisać, co mieliście w prezencie. Jestem tego ciekawy. Albo znaleźliście jakieś jajko, albo jakiś może prezent od zajączka. Możecie tu wrócić, napisać, a ja też wam napiszę, co dostałem w komentarzu pod tym filmem. Dobra, a teraz idziemy dalej, bo święta są fajne. Klikamy tutaj i ja wam przypnę też serduszko, jak napiszecie. Będę czytał i po was pozdrowię. Pijemy mleko teraz. O, ja się napiję z mojego kubka, patrzcie, z mojego eleganckiego kubka. I mam teraz powera. Uwaga, patrzymy. Wow, potrafię szybko biegać. Ziu, ziu, drugi raz biegniemy szybko, podskakujemy. Wziu, na stole jesteśmy jakimś, teraz tutaj biegniemy. Teraz tutaj, teraz podskakujemy. Jajka są koło obok tego. Oj, tutaj jakieś są litery, klocki położone. Przeskakujemy jakieś pomieszczenia. Patrzcie, tu jest kolejne pomieszczenie, jak ja szybko biegnę. Jest jakiś ogromny fotel. Ja, dobra, przeszedłem. Ale się zbykałem, fuj.
Dobra, mamy jakieś tu pomieszczenie, tu jest jakieś jajko? Nie ma jajka, dobra, ale czy tam były jajka? Chyba nie widziałem. Idziemy teraz tutaj, dobra. O, jest jajko, 6 jajek mam. 6 jajek mam, jeszcze mi trochę brakuje. Idziemy teraz, o nie, tu jest jakieś pomieszczenie, tu jest wyjście, jest wyjście, jest wyjście. <gasps> To na robot, będę się bił z zajączkiem robotem, to boss Betty Robo! O, ma zajączko, ponawalamy w nią! To zajączek Betty, jakoś zajączek Wielkanocy, a masz robocie, o nie, ona nawala. I ona się jeszcze lepszy. A masz w łeb, rozwalę cię, rozwalę cię, puu! Ona skacze, ona je, o, coś ona wytwarza. A masz, padaj Betty! Tak ona się nazywa w ogóle. Betty Sreti! O, co ona tutaj nawala we mnie? A masz, jest, rozwaliłem ją! Pom, ale wybuchła, jakie to było mocne. Czy jest to jakieś jajeczko? Nie ma. Okej, na razie znalazłem niestety 6 jajek. Dobra, idziemy teraz tu. O, mamy jakiś wóz wielki. Jaki gigantyczny, dobra. I wskakujemy, hops. Jedziemy, jedziemy, rura, rura! Ale powiedziałem to, jak się rozpędził. Dobra, to było dobre. O, jesteśmy na końcu. 100% mamy! Daliśmy radę, jestem! Ej, jestem na rankingu? Nie ma mnie. Ej, są lepsi ode mnie. Ej, co? Ej, kto skończył, kurde, w 6 sekund tą grę? Ty, hacker! Nie, ja w to nie wierzę. Ktoś przeszedł w tą grę w 4 sekundy. No, na pewno, bo uwierzę, nie? <laughs> To jest jakiś hacker. Jak on przyszedł w... Czekaj, tu jest jakiś tygodnio... Nie, no to jest niemożliwe! Jak on przyszedł w 4 sekundy w minutę grę? Jak ja to przechodziłem przez 15 minut, no! Jaki hacker? A zobaczmy tutaj. No nie, to są jakiś hackerzy! No 9, no na pewno w to uwierzę. Minuta przejścia, na pewno, jak oszukajcie, nie, tragedia. Ej, tu jest, poszukany jestem, patrzcie, Breaking News. Ej, opiekunka mnie poszukuje. <laughs> Dobre, a jestem na zewnątrz, patrzcie, jestem na zewnątrz. A to jest jakiś dziadek w ogóle. Ej, mamy jakieś rzeczy tutaj, możemy mieć teraz podkładka, co to jest? Możemy się zamienić, czekaj, uwaga, będę. Wow, jestem tą babcią, tą opiekunką jestem, patrzcie. Wow, mogę teraz opiekunką szukać ludzi, ale jazda. Jestem teraz opiekunką, mogę teraz szukać i zabierać ludzi. Jak znajdę kogoś, to wtedy mogę go przestraszyć jako i zapać go jako opiekunka, patrzcie. Mogę sobie chodzić i szukać ludzi. Jestem w pokoju zabaw, mogę teraz się tepać do każdego pokoju. Zabawny pokój, patrzcie, i szukamy ludzi. Halo, o jest, jest dziewczyna, jest dziewczyna, biegnę po nią. Jest, łap. Aj, uciekła. Kurde, chciałem zapać dziewczynę, tutaj biegła jakaś dziewczyna. O, patrz, babka, co? <laughs> Co ja robię z nią? Chodź tu, jest tu ktoś? Halo, halo, halo. O, jest tam ktoś stoi, babka tam stoi. Zapię ją. Tam jest jakaś dziewczyna, dobra. Chodź tu, dziewczyno, patrz, tutaj stoi. Tu stoi dziewczyna, patrz, patrz. Ale boi się przejść, bo ja tutaj nie mogę, bo jestem zablokowany. Ona boi się przejść. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, dziewczynko, chodź tu. Aj, nie pójdzie, boi się. Dobra, widzowie, dziękuję za oglądanie. Wpadajcie na mój sklep Smileslow Team! Zobaczcie, jaką mam fajną bluzę. Wow, co jest? Co się pojawiło? Co tak tutaj miga? Wow, na moich rękach to jest? Widzicie to, widzowie? Kliknijcie, zobaczcie. Ale to się świeci. Wow.